Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się świetlówką kompaktową marki y, chińskiej, Aigostar jakiś tam. Y, tak, mamy tu napisane, y, że jest to dziewięciowatowa, y, spiralna na dwadzieścia siedem, y, że jest elektroniczny balast, y, prąd, y, napięcie z przedziału dwieście dwadzieścia do dwustu czterdziestu woltów. No, częstotliwość prądu pięćdziesiąt herców, barwa światła sześć tysięcy czterysta kelwinów, no i świeci jasnością czterysta lumen. To jest yy, tak, mamy tu odpowiedniki żarówek. Yy, pięć watów świetlóweczka świeci jak dwadzieścia pięć watów świetlówka. Yy, siedem watów jak trzydzieści pięć watów, dziewięć watów jak czterdzieści pięć. Yy, tu energy saving, że dwadzieścia procent, chyba że nie wiem, nie wiem, w dupie to. E, <clears throat> tu mamy jeszcze, że tyle żarówek jest potrzebne, żeby ta świetlóweczka tak dorównać. Co tu mam? E, tutaj to mi się nie chce czytać. Jest to klas, klasa A. Rozpakujmy ją sobie. Jest to takie niepozorne urządzonko. Zaraz tu złapię wam ostrość. Takiej marki T dwa, że rura chyba T dwa, dziewięć watów, dwadzieścia siedem, sześć tysięcy czterysta K kelwinów. No to tak, odpalimy sobie w takiej oprawce i zobaczymy, jak sobie będzie migotać. Dobrze, to sobie ją odpalmy, tylko niech ja wceluję w to gniazdko. Chwilka. O. Tak ona sobie świeci. Mam bliżej. Taka spirala. I się cały czas rozświetla. Tutaj najlepiej zawsze chodzi. Tutaj to słabiutko coś. W sumie te, te punkty to są najbardziej yy, ciepłe, nie? To powinno jak najszybciej yy, się rozjaśnić. Widać coraz lepiej.
No, dupy nie urywa, ale świeci, nie? Dupy nie urywa, powiem wam. Ale to nic. Bardzo ładnie sobie świeci. I co wy, wam tu może pokazać? A może nic. No i sobie y, y, tak świeci. I no. Jeszcze wam zbliżenie zrobię. Znaczy najpierw muszę wam, was się zapytać. Chcecie zbliżenie? Żeby zobaczyć, jak ta rurka się rozgrzała? Nie powinienem go mi ręcyma, ale mi się zachciało. O, cieplutkie, gorące wręcz. Dobra. To mam to gdzieś, czy wam się podoba, czy nie. Robię zbliżenie. No już jasno świeci, bardzo ładnie. O, tu jak świeci. Rurka wyładowcza. A może wam coś dam w porównaniu. W sumie nie mam nic do porównania z tą mocą. A mi się nie chce wyciągać tam gwintów E czternaście i ich przerabiać. I no. Sobie tak, tak sobie świeci. Bardzo ładnie. Tak to świeci po... No, no mi się wydaje, nie? <clears throat> Mi się wydaje chyba. Czy nie? No nie, no. No. Tak to se świeci. Po rozgrzaniu. <laughs> Hihi. Patrzcie. Monako jakieś. Niemcy. Istnieje taki kraj? E, zobaczcie, Niemcy jakieś. Może wam tu zbliżenie zrobię. Zobaczcie, Niemcy są. No. A nasz kraj skąd? O, Szwecja nawet, kurde. Skandynawski. Warto zwiedzić Wawel, stare miasto w Krakowie. No, <laughs> nigdy nie byłem. Ale nie żałuję. Dobra. Może pojadę kiedyś. Na pewno pojadę. Dobra. Dość pierdzielenia. No. <laughs> Tak sobie świeci.
Ale świeci. Ładnie świeci. Krótko mówiąc, nie ma chuja we wsi. No dobra, no to kończymy na dzisiaj odcinek. Jeżeli wam się podobało, to kciuk w górę i udostępnianie. Nie, no żartuję. Nic nie musicie dawać, ja nie jestem taki głupek. Ale każdy ma swój kanał i to szanujemy. <laughs> Dobra. To, to na poważnie teraz. Ten, no. Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Nie no. To teraz tak na poważnie. Cześć.